Ho, ho, ho! Z tej strony Aleksaa i jestem dzisiaj ze wszystkim spóźniona. <laughs> Przez to, że wczoraj chorowałam trochę, w sumie to, to nie była choroba, tylko po prostu psychiczna choroba po tym, co <laughs> widziałam i po tym, jak mdlałam. To dzisiaj mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, a już wyjeżdżam wieczorem z Matim na kawaliadę, ponieważ yy, no dzisiaj jest środa jakby co. E, już od dzisiaj mamy zarezerwowany apartament, aby jutro już od rana, czyli od czwartku być na kawaliadzie, także muszę się spakować, muszę jechać do stajni, kalendarze muszę pootwierać, ogarnąć tutaj wszystko. Eee, przed wyjazdem i potem jedziemy do Matiego, bierzemy komputer, bierzemy walizkę Matiego e, i jedziemy już na kawaliadę. Także no, nagram wam to wszystko, ale to będzie wszystko w takim ekspresowym tempie dzisiaj. Dzisiaj Dilka będzie miała tylko lonżę, przez to, że dwa dni e, stała, bo miała przedwczoraj masaż, wczoraj no ja się źle czułam, więc stała. To ona by mnie dzisiaj zabiła, ona by mnie dzisiaj tak zabiła, bym wykapultowała w powietrze na niej, więc szybka lonża, e, dlatego mam dresy, o proszę bardzo, bluzę z Garfieldem, takie dreski e, z Be Passion e, i jadę ją wylążować. E, wezmę ją, <clears throat> tą lizawkę, którą wczoraj odpakowałam, zobaczymy, czy jej będzie smakować. E, Mati dzisiaj chce koniecznie otworzyć kalendarze, więc po stajni będzie otwieranie kalendarzy, jak odbiorę Matiego z pociągu e, i on dzisiaj chce koniecznie mi pomóc, także no skoro chce, to nie można mu odmawiać. Dobra, wszystko mam, e, jadę do stajni, no i słuchajcie, zaczynamy vlogmasa numer, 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 co jest dzisiaj, piętnaście? Zaczynamy vlogmasa piętnaście! Hello, it's me. Hello. I Odyśka hello.
Hello, mother.
<laughs> Odyśka. Idziemy na lonżę, na szybką lonżę, Dilucha. Szybką lonżę, szybką lonżę. Co ty tu masz w tym rzepie? Co ty masz w tym rzepie? Za paprochy jakieś. Fuj. Pff. Dobra, Dilucha, nie ma czasu. Wychodzimy na czyszczonko i na longing. Na longing zapraszam panią. Wychodzimy. Ojojku, jaki słodziak. Okej, najpierw drapanko, to jest Dilinowa rutyna. Drapanie się o boks. Już? Możemy iść? Dobra. <laughs> Jesteśmy już z Diluśką na lonży. W ogóle tak ciepło się u nas zrobiło. Jest osiem stopni, słuchajcie. A jeszcze chyba wczoraj czy przedwczoraj było minus cztery nawet. Wszystkie e, kałuże, e, które były lodem, zmieniły się z powrotem w wielkie kałuże i zobaczcie, jakie mam obłosone buty, wszędzie pełno błota. E, no i Dili już też derki nie zakładałam polarowej, bo no po co? Czy ty się będziesz kulać, Dila? Bo ty wyglądasz, jakbyś chciała się zaraz wykulać. <laughs> Aha, chyba będzie kulanko, ale nie wiem. Może trochę za twarda jeszcze jest ta ziemia tutaj na, <laughs> dla księżniczki. Dila chodzi pierwszy raz po masażu rozluźniającym pierwsze y, przednie kończyny i ja uważam, że ona o wiele lepiej chodzi, o wiele bardziej ten giry wyciąga. Nadal jest jeszcze sztywna, bo wiadomo, na pierwszym masażem się wszystkiego nie naprawi ani falami uderzeniowymi, ale i tak uważam, że chodzi o wiele lepiej. Zaraz wyślemy też filmik pani fizjoterapeutce i porówna. Pokaż, Dila, jak zmieniamy kierunek. <laughs> Tak, git. I na drugą stronę. Kusikiem raz, dwa. No hop. No super. Pokaż się tutaj w drugą stronę kusikiem, ale szybciej, szybciej, szybciej. Przebieraj girkami. O, super. Super, Dilucha. Super. Tak. Jest to znak, że Dila musi mieć więcej masaży, bo super na nią działają. Ja naprawdę widzę ogromną różnicę.
Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
No, mega. Dobra, Dilka, do stępa. Trochę stępa. Dobrze. No już do stępa, do stępa, do stępa. Tak, odpoczniemy trochę. I zaraz znowu. Dila i jej kroczący stęp. <laughs> Jak na zabicie. Oho, ho, ho. Taki luźniutki, fajniutki konik po ląży. Tak sobie pobiegała i dzisiaj w ogóle nie brykała. Grzeczna była. Fajna, luźniutka, grzeczniutka. No, więc zaraz kończymy i idę jej wcierki zrobić jakieś. I w ogóle Dila będzie pod opieką mojej trenerki teraz przez te cztery dni. Będzie ją lążować po prostu i robić jej pudełka z jedzeniem. No bo Dila w sumie niczego więcej teraz nie potrzebuje. No, a ja będę cały czas w Poznaniu siedzieć, bo nie wracam do domu. Tak jak mówiłam, mamy apartament i Dilka idź. I będę miała też bliżej jeszcze na uczelnię jutro i, i w piątek. Nie będę musiała dojeżdżać, wstawać wcześniej rano, tylko od razu apartament jest i blisko Kawaliady, i mojej uczelni, także super.
Dila będzie się teraz sama stępować. O nie, nie będziesz? No stępuj. Dalej, chodź. Chodź. <laughs> Tak, super koń. Kula wielka się toczy. <laughs> Brzuchol wielki już. No taki wielki brzuchol. Ojejku, kto ty do mnie przyszedł? No. Się dzisiaj zgrzałaś trochę. No tak. Tak ciepło. Sobie pobiegałaś, no. Chodź. Idziemy stępować. Tak, super koń. Idziemy, idziemy. Idziemy z Dilą na pokaz mody. O, tak. Kroczymy. <laughs> Ale sobie stanęła przy mnie. Ja tutaj dodawałam relację na Insta, a ta przyszła sobie do mnie, stanęła. O, proszę, jaka rozluźniona nóżka postawiona, jak taka panienka, o. I sobie stoi księżniczka moja. A chcesz drapanko po pysku, czy nie? Drapanko? Chyba nie. Chyba dzisiaj nie. Dzisiaj łapek nie swędzi. Dobra, Dilucha, bo mamy mało czasu. Biorę cię na lonżę. Chodź, przypiemy lonżę. No chodź. <laughs> Nie podejdziesz? No dobra. To już za dużo dla ciebie. Dobra, i idziemy. Zapraszam. Tak. Ale dobre Mati kupił, ale dobre. Odysia się też dopomina.
Widzisz mnie?
<laughs> Ojku. Takie dobre. Przyszła jeszcze dostawa paszy od Four Horses i sobie przesypię jeszcze przed kawaliadą, żeby Dila miała zapas. Dobra, ja już wszystko zrobiłam. Pożegnałam się z Diluśką na te kilka dni. E, jedzonko jej zrobiłam, przyszykowałam, paszę dołożyłam, także wszystko jest. Będzie w dobrych rękach mojej trenerki. E, no i jadę po Matiego teraz na pociąg, bo wraca z pracy. Halo?
Halo?
Halo, elo, elo, trzy dwa zero.
Nikt tak już nie mówi.
Ja tak mówię, jedziemy otwierać kalendarze, bo już wszyscy na to czekają.
Ale tu śmierdzi koniem.
Nie, wcale nie byłam w stajni przed chwilą. <laughs> Dzisiaj na obiad z City Diet mamy makaron chow mein z kurczakiem i pak choi. Nie wiem, nie umiem tego przeczytać. Z tego, co mi się kojarzy, to jest chyba kuchnia tajska, ale możecie mnie poprawić, bo ja zbytnio się nie znam na tych nazwach. Nigdy takiego czegoś nie jadłam, dlatego super, bo z City Diet możemy właśnie różne smaki poznawać z całego świata. Była zupa marokańska, była e, chyba z tego, co pamiętam, też zupa jakaś japońska. E, także zaraz sobie to odgrzeję i zobaczymy, jak smakuje. Uwaga. Mmm.
Ej, serio, mega dobre. Kurczak jest taki delikatny. Mm. Jak ja jem spaghetti, to ja jem takie włoskie spaghetti, czyli albo bolognese, albo Napoli, a to jest po prostu makaron właśnie chyba z tym jakimś tajskim sosem. Nie jadłam czegoś takiego, ale pycha. Mm.
Dobra, idź już sobie, teraz ja, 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 ja. Oddaj, oddaj, oddaj rogi, oddaj. No, to trzy. A hej, hej, mam mówić?
Nos też załóż.
Ho, ho, ho.
Nie.
Załóż nos.
No to zaczynamy otwieranie kalendarzy. Dobra, dzisiaj zaczniemy od Milki, bo nie jadłem dzisiaj nic słodkiego. Dzisiaj mamy piętnasty?
Tak.
To.
Piętnasty dzisiaj. Nikola, bądź naszym Rudolfem. Zakładaj nos. Ej, a co to było? <laughs> Co to? Kokardka. Dobra.
Kokardka.
<laughs> Kokardka.
Dziękujemy. Potem to dla koni.
Tak.
Masz szybko, Nikola, otwórz, a już następny otwieram. Szybko, bo się spieszymy.
Dobra, piętnastkę tu.
Śpieszymy się na kawaliadę, bo jest już godzina bardzo późna, a my musimy jeszcze dojechać do Matiego i do Poznania. O pierwszej w nocy tam dojedziemy.
Mhm.
To samo.
Dobra, teraz otwieramy Milkę. <gasps> O, ja to lubię.
Milkę? Tak, tak.
No, kinderka.
Kinderka. <laughs> No mogłeś się podzielić jednym chociaż.
O, to masz, masz to otwieraj.
No to dla, dla koni mi daj. Dobra. I teraz A.
A ja otwieram teraz to. A.
Kto pierwszy, kto pierwszy znajdzie i otworzy?
No ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Kto pierwszy, kto pierwszy? I chyba wygra Nikola.
Mhm.
O, tu.
Do widzenia.
No. <laughs>
Tak, mamy to samo.
A ja mam e, też to samo, bo czekoladkę.
To daj.
Hashtag bardzo ciekawy kalendarz.
No oddaj. Oddaj! Wypluj. Niedobry. Wypluj.
<laughs> Co to było?
Z serii Ataki Oli.
<laughs>
Następne. To sobie otwórz.
No ale o, jakoś do przodu tutaj się odwróć, a nie dupą się do widzów odwróciłeś.
O, dobra. Y,
Swoją wielką.
kalendarz Flopa.
Teraz ja otwieram to.
Nie, nie otwieraj. I szukamy.
No to też jest królik, tego też nie chcę.
No jak? To jest koń, a nie królik.
Dobra, mamy
Jeszcze lepiej.
<laughs>
grylaczki ze słonecznika, to wam pokażę.
Pokazuj.
A my mamy... Ty, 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 ty.
Karteczka.
Jakieś kwiatki.
U, au, au, ale ładne. Jak...
Kończynka miętowa.
Ale ładne.
A, a te a to są takie granulatki ze słonecznika.
Ale ładne. Ładne to. Dobra.
To tu połóż.
Do smakołyków. Co?
To ty jesteś ładna.
Ale uroczy!
Ja ci pokażę skrzyżowane palce.
To <laughs> ja jestem ładny.
<laughs>
Daj.
Masz, masz. A to? To król nie chce tego otwierać.
Dla królików.
Okej, dobra.
A ja otwieram to.
Ej, bo nie nagrywałam tego.
Czego nie nagrywałeś?
Tego wszystkiego.
Gówno prawda.
Nie no, żartowałam, nie daję się dobrać. <laughs> Oddaj Nikoli.
Dobra.
Nikolka, ty jesteś praw- prawowitym Rudolfem, załóż sobie.
A ja mam końskie sezamki.
A ja mam, o, ciasteczko.
Duże, uuu.
Takie, u, fajne.
I ej, Zozola ja chcę.
Pięknie.
Ciasteczko z pasternakiem pietruchą.
Pasternak, znowu pasternak. Pasterniak czy pasternak?
Pasternak.
Się nie znam. O, mam Zozola.
Dobra, no to teraz żelki.
Uhu, Zozola mam.
Żelki, gdzie są żelki?
Ej, nie mogę otworzyć.
Ja też chcę żelki.
Otwórz mi, pociągnij. No co? Ja nie mogę. No, co za głupia małpa! Gdzie jest drugi?
Koniec. Teraz ja jestem tu. Jestem tu w centrum uwagi. Rozmawialiśmy o tym. Cisza na planie. Cisza.
Oddaj.
Cicho. Mamba.
Nie mam, ma tylko mało mam.
Podróba jakaś.
Ej, gdzie jest drugi cukierek?
Teraz mogę otworzyć yy, to.
Maria.
Chcę cukierka.
Uwaga! Teraz możemy się skupić już.
Nie!
siedemnaście, o, piętnaście.
piętnaście.
A horses.
E, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście.
No.
Co robisz?
Czekaj, ojej, muszę to wyciągnąć, ale cię siedzi.
No do góry podnosi.
No nie, no.
No.
Wow, ale ciężkie.
To spadło?
O, dobra, dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
Uwaga. Mam szampon
Albo nie.
dla konia.
Albo nie.
To jest y, jakiś suplement dla konia, ale nie wiem jaki. Będę musiała o tym poczytać.
Mamy fajne opakowanie takie.
Ale ogólnie słuchajcie, suplementy w kalendarzu dla konia to jest moim zdaniem bardzo zły pomysł.
Otworzyłem piętnastkę już.
No czekaj, bo chcę coś powiedzieć, zdanie wyrazić swoje. To jest bardzo zły pomysł, jeśli się daje suplementy dla kalendarza, do kalendarza dla konia, ponieważ każdy koń potrzebuje innych suplementów. Nie można sobie tak dawać suplementów tak bez wiedzy, bez wiedzy po prostu, czego koń potrzebuje, bo można mu tym bardziej tym zaszkodzić, a nie pomóc. Także nie wiem, na co to jest, możecie dać mi znać.
Mm. Możemy skończyć przynudzanie. Tu mamy coś do skóry, jakiś krem.
No to jest balsam pewnie do skóry jakiś.
Krem do skóry.
Nie, mydło jakieś.
I piętnastka.
Mydło w kremie do skóry.
Dobra, otwieraj.
Patrzymy. No teraz musisz nagrywać mnie.
Co? A ja tego cukierka. Zapomniałam, że mam zjeść cukierka.
Kogo obchodzi ten cukierek? No nagrywaj ten kalendarz.
Dobra, teraz dostaniesz.
Ale nie, nie. Czekaj.
Właśnie straciłeś kilka minut, żeby otworzyć cukierkę. I już wyszło tak z trzysta osób.
<laughs> Otwieraj!
Jakieś kartki.
O, notesik. O, notesik.
<laughs> To jest jakiś notes bezsensowny znowu.
Daj.
Wow, nie chcę.
O, to są te kartki takie.
Patrzcie, jakieś fajteczki, kart, karteczki po niemiecku, ale super.
<laughs> Ale do dupy.
Na przykład
Do dupy ten kalendarz.
Boks z autyzmem.
<laughs>
First washer, mycie konia.
Jezu.
Albo pucowanie się.
Nie, Nikola, chcesz?
Masz, masz, to Nikola
<laughs> Wszystko,
To są, patrzcie, to są
dla ciebie.
wszystko.
takie, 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 o,
Nikola, to jest specjalny prezent dla ciebie.
Jeszcze coś muszę otworzyć?
naklejki są na o.
E, tylko twój został.
Dobrze, no to teraz Ola, teraz ty.
To ja.
No to sobie się.
O, to...
No, szukaj piętnastki.
Znalazłam.
Wow.
Jest mega ciężka.
No to pierwsza podpowiedź, że to jest bardzo, to jest normalnie najdroższa rzecz w tym kalendarzu, ona jest po prostu bezcenna i to jest, się bardzo teraz przyda i że jest kawaliada, to na pewno się przyda na kawaliadzie.
No z nią dawaj.
Uwaga, pierwsza podpowiedź.
Co to?
Godzilla.
Pokaż.
Jakaś małpa.
To jest King Kong.
<laughs> Ja tego nie pamiętam.
<laughs> Monsterki.
Jezus, nie wiem, no zobacz.
<laughs>
Potwory? No, może być. Daj, pomogę ci.
Może są pod...
Mhm. O, a co tu jest napisane?
Daj.
Lajka daj.
Lajka daj.
Daj lajka.
Lajka daj.
Jeszcze nie wyszło. Znowu lepiej. Ju. Jej, ja powinien.
Co to?
Co to jest? <gasps> O ja! Monstery!
O, tego nikt się nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Ej, ale no dawaj mi, co to twoje czy moje?
Ja!
Twoje czy moje?
Ale super! Myślę, że to jest bardzo fajny prezent.
Ej, ale ten jest ładny. To jest taki mój monster.
Ten pudrowy. Ten filtr, o, to jest taki komplecik.
O, ale ładny. To, to Mati, zrobiłeś sobie sam kalendarz?
Tak, bo to jest dla mnie.
<laughs>
Dobra. To już wracamy.
Jaki jest Matiego ulubiony smak? Po, po.
Wszystkie. To ja, ja, ty zajmij się sobą, ja to... I zostawcie lajka. Powiedz coś na pożegnanie.
Jestem zażenowana.
Dziękuję. Dobranoc.
E, wyjeżdżamy już z Matim, jesteśmy w sumie na stacji benzynowej, Mati poszedł coś tam jeszcze kupić. E, jedziemy do Matiego po jego rzeczy i po komputer e, i do Poznania, do apartamentu. Paula Morawska i Wisza już tam na nas czekają. Będziemy trochę później, bo pewnie koło pierwszej w nocy dopiero tam dojedziemy. E, I chciałam wam powiedzieć, że wysłałam filmik z dzisiejszej lonży fizjoterapeutce, która masowała Dilę na filmiku wtedy, co widzieliście. I ona jest pod wrażeniem tak samo jak ja, mówi, że wow, że super, że teraz ta lewa noga, w której był e, mniejszy wykrok, bo była po kontuzji, ma większy wykrok niż prawa zdrowa noga i że naprawdę wszystko jest wow i że mam jeszcze wysłać weterynarzowi się pochwalić, bo kawał dobrej roboty. To jest, słuchajcie, profesjonalny montażysta, który bierze cały komputer na kawaliadę, aby codziennie montować film.
Hmm.
<laughs> Jak my się z tym wszystkim zabierzemy?
Nie wiem.
Drodzy Państwo, dotarliśmy do Poznania. Idziemy z Matim do naszego apartamentu i zobaczcie, tutaj są już targi. Tu jest już wjazd na targi, tu jest już kawaliada, a my mamy apartament zaraz przy kawaliadzie, więc super. Zarąbiście, mamy bardzo bliziutko, także jutro od rana już się widzimy. E, no, dzisiaj taki serio vlog bez sensu, ale no strasznie się spieszyłam dzisiaj ze wszystkim, także przepraszam, ale no chciałam dla was cokolwiek nagrać, żeby był ten dzienny vlog, ale niestety nie miałam zbytnio czasu przez wczorajsze problemy ze zdrowiem, ale coś jest. Dobra, my się już z, wa- z wami żegnamy. Życzymy dobranoc, bo jest u nas pierwsza w nocy teraz. <laughs> My idziemy od razu spać, wysyłamy wam buziaki i do zobaczenia jutro i na kawaliadzie. Pa!
Ja już jestem na kawaliadzie. A ty?